Hello, hello, hello. Is there anybody in there? Just not if you can hear me. Is there anyone at home?
It's Παπαντονίου Αρτοζαχαροπλαστείο.
Papadonia Aplastasio Zahara.
Ζαχαροπλα... Άρτο, Άρτο ζαχαροπλαστείο.
How many letters is that? Look at that word, how many letters there are.
Άρτο.
It's like a million.
One, two, three, four, ten.
Okej, teraz idziemy do Łódź. Kupić Łódź, bilet. Może jak dwa godzina. Piękna prowadzi tutaj. Bardzo wysoko i bardzo fajny widok.
So, so you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail? A smile from a veil? Do you think you can tell? Did they get you to trade your heroes for ghosts, hot ashes for trees, hot air for a cool Breeze, cold comfort for change. And did you exchange a walk-on part in the war for a lead role in a cage? How I wish, how I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What have we found? The same old fears. Wish you were here.
Okej, bardzo fajna woda, bardzo fajnie pływać, bardzo fajnie wszystko. Nie dużo słońca, teraz dużo słońca, ale um, Łódź nie ma dużo słońca. Woda jest idealna, temperatury, bardzo fajne. Thank you. Thank you.
Okej, dzisiaj idziemy do Water Park. Następny raz, ostatni raz, ostatni raz byłem w Water Park jest Słowakia, Tatralandia. Bardzo fajny czas. A ja nie kocha Water Park. Tutaj Water Park widzieć dobrze.
Come on, come on now. I hear you're feeling down. Well, I can ease your pain, get you on your feet again. Relax, relax, relax. I need some information first. Just the basic facts. Can you show me where it hurts?
There is no pain, you are receding. A distant ship smoke on the horizon. You are only coming through in waves. Your lips move, but I can't hear what you're saying. When I was a child, I had a fever. My hands felt just like two balloons. Now I've got that feeling once again. I can't explain, you will not understand. This is not how I am. I, I have become comfortably numb.
Wow, tam slide nazywa The Cannon. I The Cannon jest bardzo szybko i bardzo zabawy, bardzo fajny. Szybko, nie boli teraz. Szybko, wow.
I have become comfortably numb.
Okay, okay, okay. Just a little pinprick. There'll
Wow, moje uh, teść jest bardzo silna.
be no more. But you may feel a little sick. Can you stand up? Stand up. I do believe it's working. Good. That'll keep you going through the show. Come on, it's time to go.
There is no pain, you are receding. A distant ship smoke on the horizon. You are
I teraz idziemy jeszcze raz sam restauracji i robisz gra trivia. Polska ma trivia. Bardzo fajny czas.
only coming through in waves. Your lips move, but I can't hear
And alloy of which two metals?
Pytania. Um, jak się mówi answer? Sorry. How do you say answer? Odpowiedź. Pytanie, odpowiedź jest Colorado, moje state.
Number fourteen, Kansas in the U S A has borders with Nebraska, Missouri, Oklahoma and Colorado. You.
That's where we live.
<laughs> You're on the map.
Yes! Okej, nie wygrałem. Dużo pytania. Jak angielskie pytania. Jestem Amerykaninem, moja żona jest Polka i też <laughs> częściowo jest Polakiem też. Um, ale bardzo fajny czas. Okej, idziemy do domu i um, pływać, noc pływać. Piękna noc tutaj.
what you're saying. When I was a child, I caught a fleeting glimpse out of the corner of my eye. I turned to look, but it was gone. I cannot put my finger on it now. The child is grown, the dream is gone. I have become comfortably numb.
Ok, teraz lotnisko i mówi cześć moje przyjaciela. Idziemy do domu, Ameryka, i ja i moje rodzice ma jeden więcej dzień tutaj Cyprus. I dzisiaj prowadzi jeden i pół godziny do góry. Ma górę, ma oczywiście um, morzu, ale ma górę też i zima ma, zima ma śnieg góry <laughs> tutaj Cyprus. Nie, teraz nie ma śnieg. Ok, do zobaczenia. Jeden i pół godziny prowadzi i może piękne widoki, piękne prowadzi. I idziemy do domu dzisiaj, śpi i idziemy do Polski jutro. Oczywiście ja bardzo tęsknię Polska i bardzo podekscytowany idziemy do Polski jeszcze raz. Cypr ma górę, imię jest, nazywa jest, what's the mountain?
Olympia.
Olimpia, jak Grecja. Ale nie sam. Drzewo tutaj jest śmieszne jak włosy, nie wysoko tutaj, jak tylko Okej, ostatnia noc Cypr. Jest bardzo piękny kraj, bardzo piękne wakacje, ale jutro idziemy do mojej piękna Polska, twoje piękna Polska, może nasz piękna Polska. I ja jestem bardzo podekscytowany. Ja tylko ma dwa dni Polska lato teraz i jutro idziemy i nie wiem jak dwa godziny Polska i zaraz idziemy do idziemy do co? Ronaldo. Idziemy do Madeira i Portugal. <laughs> Piękna też, ale ja kocham Polskę. Okej, do zobaczenia. Może nie do zobaczenia Cypr. Um, ja bardzo kocham, idziemy nowa kraj i tylko Polska. Ja idziemy jeszcze raz i jeszcze raz, ale nigdy mówi nigdy, ale ja nigdy myślę, ja tutaj um, jeszcze raz. Okej. Nie do zobaczenia. Do widzenia, Cypr. <laughs>